W sobotę odbyły się przesłuchania, które miały na celu wyłonić trzy zespoły, które zagrają podczas wielkiego finału Festiwalu Młodych Talentów. Z całą pewnością wśród młodych artystów widać było stres i zdenerwowanie.
Były to duże emocje, tym bardziej, że e, pozostałe zespoły e, prezentują naprawdę świetny poziom. Mamy tutaj bardzo różnorodną mieszankę stylistyczną i mamy nadzieję, że nasz jakiś tutaj ładunek energetyczny się wpasował w klimat tej imprezy.
Na końcowe przesłuchania przyjechało trzynaście zespołów z całej Polski. Zadanie jurorów nie było łatwe, każdy zespół był inny i prezentował inną muzykę.
Trzeba było przejrzeć dwieście dziewięćdziesiąt jeden pakietów, tak? Czyli tak gdzieś około tysiąca nagrań. Piosenka to jest rytm, piosenka to jest poezja, piosenka to jest uniwersalność, tak żeby jak najwięcej ludzi potrafiło ją zrozumieć. Potem piosenka to jest również swing, no i melodia, a o tym często się zapomina.
Jedni szaleli na scenie i wręcz nią zawładnęli, inni stresując się próbowali wystąpić tak najlepiej, jak to tylko było możliwe, i to właśnie stres okazał się najgorszym wrogiem nawet dla tych dobrych.
Zawsze są zdenerwowane, to nie ma takich mocnych. Jak się wychodzi na scenę, to na pewno jakieś elementy tremy są i to nie ma na to silnych. Jak ktoś, jak ktoś nie ma tremy, to, to, to nie angażuje się, tak myślę.
Finał Festiwalu Młodych Talentów już dziewiątego lipca w szczecińskim Teatrze Letnim. Podczas sobotnich eliminacji jury wyłoniło finałową trójkę. Będą to dwa warszawskie zespoły Back to the Ocean i Maja Olenderek Estembol oraz wrocławski trzynasta w samo południe.